Z jednego przemówienia świątecznego dowiedzieliśmy się, że monarcha abdykuje. Z innego, jak król walczy z chorobą, a z jeszcze innego, że państwo przechodzi największy kryzys od dekad. Dziś opowiem Wam, jak monarchowie mówią do swoich narodów podczas świąt. Zabieram Was na świąteczną podróż po monarchiach. Cześć, z tej strony Anna Orkisz, Wasza przewodniczka po królewskich tematach i dramatach. To będzie odcinek o świętach, ale w królewskim wydaniu. Także do dwunastu potraw i Kevina dorzucamy królewskie przemówienia. Usiądźcie wygodnie, zaczynamy. Jeśli jesteście ciekawi, jak royalsi spędzają święta, to zapraszam do odcinka z zeszłego roku. Link jak zwykle pojawi się na górze. Skąd w ogóle wzięły się mowy świąteczne? Żeby zrozumieć świąteczne i noworoczne przemówienia monarchów, musimy cofnąć się do jednego konkretnego dnia. Boże Narodzenie, dwudziestego piątego grudnia tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku. Sandringham, prywatna rezydencja rodziny królewskiej, w której tradycyjnie spędzał na święta. Król Jerzy Piąty siada przed wielkim, ciężkim mikrofonem B B C. Wygłasza wtedy przemówienie napisane przez Rudyarda Kiplinga, autora Księgi Dżungli. Po raz pierwszy w historii brytyjski monarcha ma przemówić nie tylko do dworu i elit, ewentualnie na jakimś spotkaniu, ale do całego imperium. Do ludzi w Indiach, Kanadzie, Australii. Wiecie, prawie słońce nad tym imperium nie zachodziło. To są właśnie narodziny tradycji świątecznego przemówienia królewskiego. Król mówi przez radio, wtedy no jeszcze dość nowe medium, prosto do domów swoich poddanych. Nie z balkonu, nie z tronu, tylko przez głośnik ustawiony w salonie. No i to jest ważne, bo ta mowa nie jest tekstem napisanym przez rząd. Tak jak na przykład mowa, którą wygłasza w parlamencie. To ma być osobiste, świąteczne przesłanie. Refleksja o roku, trochę pocieszenia, trochę nadziei. Przez kolejne lata świąteczne orędzie jest wyłącznie radiowe. Wiadomo, technika idzie naprzód. Przychodzi rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty siódmy, kiedy młoda królowa Elżbieta staje przed kamerą i wygłasza pierwsze w historii telewizyjne świąteczne przemówienie. Ludzie po raz pierwszy widzą królową nie tylko na zdjęciu w gazecie, ale w ruchu, przemawiającą do nich, do ich salonu, ze swojego salonu. I od tego momentu mamy schemat, który potem podchwytują inni. Najpierw radio, potem telewizja, dziś internet i YouTube. Monarcha jako głos w eterze zmienia się w takiego domowego gościa w święta.
I z tą ramą w głowie przenosimy się do pierwszej daty w kalendarzu. Świąteczne przemówienia tak naprawdę są świąteczno-noworoczne, także zacznijmy chronologicznie. Od Wigilii. dwudziestego czwartego grudnia. Wielu z Was jeszcze wtedy gotuje, podjada pierogi, walczy z makowcem, chociaż może bardziej walczy ze zjedzeniem jednego mniej kawałeczka. A w Hiszpanii wigilijny wieczór ma swoją królewską godzinę. I jest to dwudziesta pierwsza. Wtedy rodziny zasiadają do stołu, a król Hiszpanii, dziś Filip, wygłasza wigilijne orędzie. Ta tradycja w obecnej formie zaczęła się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku, czyli w pierwszym roku panowania Juana Carlosa. To moment, w którym Hiszpania wychodzi z dyktatury Franco i wchodzi w demokrację. Nieprzypadkowo. Wigilijne przemówienie króla ma stać się symbolem nowego początku. Wcześniej swoje noworoczne, propagandowe orędzia wygłaszał właśnie generał Franco. Teraz Juan Carlos robi coś bardzo symbolicznego. Nie tylko zmienia treść, ale i przesuwa mowę na Wigilię. I do dziś jest to jedno z najchętniej oglądanych wystąpień w roku. Jeżeli ktoś nie włącza telewizora, to następnego i tak się dowie, co powiedział monarcha, bo media rozbierają tę mowę na czynniki pierwsze, tak jak my świąteczne prezenty. <laughs> Haha, sucharek. A czego można spodziewać się w takim hiszpańskim orędziu? To jest trochę taki miks kazania, expose i takiej przemowy przy stole. Były lata, kiedy Juan Carlos mówił o trudnych tematach, o terroryzmie, o E T A, o zamachach. Po zamachach w Madrycie w dwa tysiące czwartym roku orędzie miało ton żałobny i mobilizujący. Monarcha wzywał do jedności przeciw przemocy i strachu. Za panowania Filipa, jego syna, mocniej wchodzą w grę kryzysy polityczne, napięcia wokół Katalonii, bezrobocie młodych, kryzys mieszkaniowy, a do tego katastrofy naturalne, na przykład niedawne powodzie, gdzie król apelował o solidarność z poszkodowanymi rodzinami. To moment także podsumowania roku i komentarz monarchy do tego, czego doświadczył podczas ostatnich dwunastu miesięcy on i jego naród. dwudziestego piątego grudnia, czyli po prostu przenosimy się do Bożego Narodzenia. Zacznijmy od klasyka gatunku, czyli Zjednoczone Królestwo Wielkiej Brytanii i Irlandii Północnej i Commonwealthu, czyli Wspólnoty Narodów. No bo właśnie, monarcha brytyjski nie zwraca się jedynie do Brytyjczyków, ale także do poddanych w innych częściach wspólnoty. dwudziestego piątego grudnia, piętnasta czasu brytyjskiego. W wielu domach obiad już zjedzony, ktoś kończy deser, ktoś sączy drinka, ktoś już walczy z drzemką, a w telewizji świąteczne przemówienie monarchy. Ta tradycja zaczęła się, tak jak mówiłam, na początku w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku od Jerzego piątego. Potem kontynuował ją Jerzy szósty i Elżbieta druga, która w pięćdziesiątym siódmym roku po raz pierwszy wystąpiła w telewizji, I trwa do dziś. Trwa także za panowania Karola trzeciego. Co ciekawe, pierwsza świąteczna mowa Karola po wstąpieniu na tron była jedną z najchętniej oglądanych w najnowszej historii. Karol ma też taki swój wyraźny styl. Wplata bardzo dużo wątków o środowisku, o klimacie, o ludziach, którzy poświęcają się służbie innym, o wolontariuszach, pracownikach ochrony zdrowia, społecznikach. W ostatnich latach doszedł do tego jeszcze jeden bardzo osobisty motyw. Choroba. W świątecznym orędziu król mówił o własnej walce z rakiem, o chorobie Kate, o wdzięczności dla lekarzy i pielęgniarek. Symbolicznie nagrywał wówczas przemówienie w dawnej kaplicy szpitalnej, a nie w pałacu. Za czasów Elżbiety drugiej wypatrywaliśmy, jakie zdjęcia bliskie są sercu Elżbiety w tym roku, jakie zdjęcia były na biurku czy na szafeczkach obok biurka, przy którym zasiadała. A Karol przeniósł przemowy poza pałacowe ramy, albo przynajmniej już nie były przy biureczku. To pokazuje, jak ta forma potrafi się zmieniać. Ten sam rytuał, ale jednak inne podejście. Ale dwudziestego piątego grudnia to nie tylko Wielka Brytania, to także Szwecja. Tam tradycja świątecznych przemówień zaczyna się już w latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku. Obecny król Karl Gustaw zaczął swoje mowy jeszcze jako następca tronu w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku. I co ciekawe, one <laughs> przez bardzo długie lata były transmitowane jedynie w radiu. Dopiero od dwa tysiące siódmego roku szwedzkie orędzie bożonarodzeniowe pojawia się regularnie w telewizji. Styl bardziej spokojny, refleksyjny, mniej taki teatralny niż w Wielkiej Brytanii. Szwecja jest krajem mocno świeckim, Wielka Brytania z kolei, wiadomo, monarcha jest głową kościoła, tam jest dużo tych religijnych wątków. W Szwecji jest bardziej świecko, ton jest bardziej obywatelski niż religijny. No i w ostatnich latach na przykład król mówił o wojnie w Ukrainie, podkreślając, jak niepokojąco blisko geograficznie jest ten konflikt i jak bardzo ważne jest bezpieczeństwo państwa i solidarność z sąsiadami. Przenieśmy się na kontynent. <laughs> Niderlandy i Belgia także mają swoje wersje tej tradycji. To królowa Wilhelmina w Niderlandach tak naprawdę rozpoczęła tradycję świątecznych wystąpień radiowych zimą tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku. Jerzy piąty zgapił trochę od niej, można powiedzieć poetycko poszedł w jej ślady rok później, w trzydziestym drugim roku. Ale w trzydziestym pierwszym już Wilhelmina w Niderlandach swoje radiowe orędzie wygłosiła. Dziś król Wilhelm Aleksander kontynuuje tradycję, no i przemawia w Boże Narodzenie w południe. Jego mowy często krążą wokół wartości i problemów społecznych, wolności, demokracji czy polaryzacji społecznej. Z kolei w pobliskiej Belgii król Filip kontynuuje tradycję sięgającą w Belgii końca lat pięćdziesiątych.
Tutaj ciekawostką jest to, że jako że Belgia ma trzy języki urzędowe, to jego świąteczne orędzie jest nagrywane i emitowane w trzech językach. Niderlandzkim czy flamandzkim, francuskim i niemieckim. To już samo w sobie jest komunikatem, że Belgia no jest jednym krajem, ale z wieloma tożsamościami. W końcu technicznie to jest król Belgów, a nie król Belgii. Także tak, trzeba tą Belgię <laughs> pod czymś jednoczyć. Bywa też, że te świąteczne mowy Filipa są bardziej polityczne niż w innych krajach. Na przykład w dwa tysiące dziewiętnastym roku Filip wprost mówił o potrzebie szybkiego powołania sprawnego rządu federalnego po kolejnym kryzysie politycznym. A jacy monarchowie tydzień później wcielają się w rolę trochę terapeutów narodowych, trochę komentatorów, a trochę narratorów minionego roku? No pora na noworoczne przemówienia. Tutaj króluje północ. I to nie ta, od której liczymy nowy rok. Zacznijmy od Danii. trzydziestego pierwszego grudnia, dokładnie o osiemnastej, Duńczycy wystrojeni na kanapach podczas spotkań ze znajomymi albo już czekający na kolację sylwestrową. W tle oczywiście telewizor. Jeszcze przed kultowym sketchem puszczanym w każdego sylwestra, Dinner for One, przemawiają oni, monarchowie. Tradycja sięga drugiej wojny światowej, kiedy król Krystian dziesiąty wygłaszał noworoczne przemówienia podczas okupacji niemieckiej, dokładnie w czterdziestym drugim roku. Później, od końca lat pięćdziesiątych, mowy pojawiają się w telewizji. Najpierw za króla Fryderyka dziewiątego, no a potem oczywiście królowej Małgorzaty. Noworoczne przemówienia w Danii jest tak ważne, że duńskie poradniki noworocznych tradycji piszą wprost. Najpierw mowa monarchy, a potem dopiero świąteczna kolacja. Może być właśnie przy tym słynnym sketchu. I teraz najciekawszy i najpiękniejszy plot twist tej tradycji, który jeszcze ją umocnił. trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Duńczycy, jak co roku, włączają królową o osiemnastej. No i uważają, że to będzie takie, wiecie, klasyczne podsumowanie roku, trochę o wojnie, trochę o klimacie, trochę o wspólnocie. A Małgorzata druga po kilku minutach mówi, że po siedemdziesięciu dwóch latach na tronie postanowiła abdykować. Tym samym prawdopodobnie spowodowała kilka zadławień szampanem. Popularna gra sylwestrowa Duńczyków to picie, kiedy padają konkretne słowa lub zdania właśnie w tym przemówieniu. Tym razem to był przede wszystkim szok. A przemówienia tylko zyskały tak naprawdę na historycznym znaczeniu, te noworoczne przemówienia. Więcej o zmianie tronu znajdziecie w moich innych filmach, które z chęcią Wam tutaj podlinkuję. Mam nadzieję, że zobaczycie, jeżeli jeszcze nie widzieliście. A na koniec każdego duńskiego przemówienia noworocznego pada słynne Gud bevare Danmark, czyli Boże chroń Danię.
Skoczymy sobie przez morze do Norwegii. Tam tradycja noworocznych przemów to także czasy drugiej wojny światowej i króla Hakona, który w największym kryzysie swojego kraju stał się głosem oporu, nadziei i właściwie jedyną osobą, której Norwegowie zaufali. No jest to hiperbola, ale mówił do nich przez falę B B C. I jeśli duńskie orędzie noworoczne jest takie bardziej państwowe, no to i bardziej wydaje mi się podobne do tego brytyjskiego, to norweskie bywa takie bardziej terapeutyczne. Współcześnie król Harald często cytuje poetów, odnosi się do literatury, mówi o nadziei. W ostatnich latach dużo mówi także o klimacie, katastrofach, samotności i zdrowiu psychicznym. I na koniec Japonia. Trochę spoza Europy, ale idealnie pasuje do tej opowieści. Tam cesarz Naruhito nie wygłasza telewizyjnego przemówienia z fotela w pałacu, tylko wychodzi na balkon. Drugiego dnia Nowego Roku rodzina cesarska tradycyjnie pojawia się kilkukrotnie przed ogromnym tłumem zgromadzonym przed pałacem cesarskim w Tokio. Cesarz mówi krótkie powitanie noworoczne, dziękuję za wsparcie, życzy zdrowia, pokoju. Po pandemii, kiedy po raz pierwszy znów mógł przemówić do ludzi na żywo, mówił wprost, jak bardzo jest szczęśliwy, że po trzech latach znowu może spotkać się z nimi twarzą w twarz. Inny rytuał, inne miejsce, inna kultura, no ale funkcja ta sama. Zamknąć stary rok, otworzyć nowy i dać narodowi poczucie ciągłości. Więc po co nam te wszystkie świąteczne, noworoczne mowy monarchów? Czasem ogłaszają rzeczy tak wielkie, jak abdykacja królowej Małgorzaty i początek panowania jej syna. Czasem są jak lekko patetyczna kartka świąteczna z pałacu, a czasem jak coś w rodzaju zbiorowej terapii. Ale jedno pozostaje wspólne. W momencie, kiedy rok się kończy albo zaczyna, monarchia, która na co dzień bywa taką dosyć odległą instytucją, siada na chwilę przy naszym stole. I to jest chyba najciekawsze, bo nawet jeśli oglądamy te przemówienia jednym okiem, między serniczkiem a sylwestrowym toastem, to one cały czas są jednym z najważniejszych narzędzi, jakimi monarchowie opowiadają o sobie i o świecie. Jestem bardzo ciekawa, jak to wygląda u Was. Czy ktoś z Was faktycznie siada do królewskiego orędzia, jak do Kevina, czy raczej leci w tle, a Wy żyjecie swoim świątecznym życiem? A może mieszkacie w krajach, w których monarcha jest, monarchia jest i podzielicie się tradycjami z tym właśnie związanymi. Wiem, że bingo jest wysoko na liście takich gier w przemówieniach, czy gier przy przemówieniach właściwie. Jestem ciekawa, dajcie znać w komentarzach. A na dziś to już wszystko. Dziękuję za dziś. Wesołych, wspaniałych, rodzinnych świąt. No i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Do usłyszenia, do zobaczenia. Pa, pa.